Witam serdecznie wszystkie rybki na moim kanale i zapraszam do czytania na listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprawdzimy energię na cały miesiąc, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam rybeńki, że czytanie jest ogólne, dlatego też nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse. Pracuję z oczyszczaniem czakr, no i robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale zamieściłam zdjęcia z opisami, także zajrzyjcie sobie do tej zakładki. Przeczytajcie sobie opisy, zobaczcie zdjęcia i wybierzcie odpowiedni kamień dla siebie. Przede wszystkim właśnie ametyst, turkus, akwamaryn, tego typu kamienie, tak? Także drogie rybki, sprawdźmy zatem, z jaką energią wchodzicie do listopada. Jaka energia będzie towarzyszyła tutaj rybkom? Listopad, ryby. Kochankowie. To jest karta romansu, karta podejmowania decyzji również, tak, bo kochankowie to często właśnie decyzyjność, stanie na rozdrożu, zastanawianie się, co jest dla mnie dobre, co wybrać, którą ścieżką podążać. Kochankowie również w tarocie to karta bliźniąt, może ktoś ma do czynienia z bliźniętami. Natomiast karta również pokazuje w tej akurat talii, mistyczny tarot marzyciela, że na jednym drzewie tlą się jeszcze ogniki, a na drugim już nie, tak? Czyli po prostu tak jakby z jednej strony mogły się uczucia wypalić, z drugiej są. Możecie zastanawiać się nad zakończeniem jakiejś relacji, możecie zastanawiać się nad zakończeniem jakiejś pracy, czy też właśnie współpracy z kimś. I tak jakby to jest miesiąc podejmowania decyzji. Ktoś Wam może zaproponować wspólne zamieszkanie, będziecie się zastanawiać, tak? Ktoś Wam może jakąś podróż zaproponować, będziecie się, się zastanawiać. Za chwilę rozłożymy karty na cały miesiąc, zobaczymy, czego to się dokładnie będzie tyczyło, ale generalnie tutaj tak jakby, no mówię, tu są decyzje, to jest też karta często właśnie romansu. Zobaczmy praca, finanse dla Was, rybki. Wisielec i koło fortuny. Po jakimś dłuższym czasie przeczekania, stagnacji ruszacie do przodu. Kariera stoi otworem. Tutaj możecie ruszyć właśnie, jeśli chodzi o jakiś awans, podwyżkę, jeśli jesteście artystami, będziecie docenieni, zaczniecie jeździć, podróżować, występować, działać, tak? Tu jest podpisanie umów, tu są ludzie, którzy będą Wam dobrze sprzyjać, także rozglądajcie się wokół, bo będziecie mieć bardzo fajne możliwości rozwoju, kochani. Gdzieś pojedziecie, ktoś Wam coś zaproponuje, w coś wejdziecie i to będzie strzałem w dziesiątkę. Los się do Was w tym miesiącu uśmiechnie. Po jakimś czasie właśnie oczekiwania, gdzie nic się nie działo, nagle jak torpeda po prostu wyruszycie i zaczniecie działać, zaczniecie być rozpoznawalni, zaczniecie tutaj tak jakby ścieżkę kariery jeszcze raz od początku sobie budować, tak? Macie ludzi sprzyjających, macie osoby, które Was wspierają tutaj, no tak jak mówię, no jeżeli jesteście w jakiejś branży artystycznej, czy prowadzicie własną firmę, no to gwiazdka nad Wami świeci. Natomiast jeżeli dla kogoś pracujecie, może tu być awans, podwyżka, może być zmiana pracy na dużo lepszą. I to się może właśnie okazać dobrą zmianą, tak? To podjęcie decyzji odnośnie zmiany pracy, bo tu jest takie zastanawianie się, spojrzenie na całą sytuację z innej perspektywy i podjęcie kroków, tak? W tym kierunku. Dopytajmy sobie, dlaczego wcześniej był ten wisielec. Piątka buław, no takie bicie się z myślami, co zrobić, tak? Czy wchodzić w to, czy nie, czy to będzie dla mnie dobre, czy ja faktycznie tego chcę, czy tylko po prostu jest to jakiś chwilowy kaprys. No i tutaj rybki to jest taka nie lada zagwozdka, tak? No bo często piątka buław pokazuje nasze myśli, jakaś taka gonitwa myśli, targanie tych myśli, bicie się z myślami. No i generalnie taki jakiś konflikt, tak? Dla niektórych z Was to będzie konflikt w pracy, że na przykład z kimś się pokłócicie, jest niezdrowa, nerwowa wręcz atmosfera i postanawiacie zmienić to i odejść, tak? I dlatego, kochankowie, mówią o podjęciu decyzji. Dokładnie, ósemka mieczy, bo wy jesteście przyblokowani, wy się nie czujecie dobrze w tym miejscu i chcecie ruszyć do przodu. To jest oczywiście wasze lustro, to jest to, co was w środku męczy, tak? Niekoniecznie ma to odzwierciedlenie na zewnątrz. Aczkolwiek karta właśnie mocno pokazuje, że jeśli coś ci nie służy, jeśli czujesz, że w tym miejscu się wypaliłeś, wypaliłaś, czy po prostu to nie jest dla ciebie, nie wiem, może chcesz zmienić mieszkanie, bo się nie czujesz dobrze, może chcesz zmienić relacje, bo na przykład uwiera cię, tak, jest dużo toksyczności. Może chcesz zmienić pracę, bo faktycznie z ludźmi się nie dogadujesz, no to zmieniaj koło fortuny. Droga stoi otworem, tak? Jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana, a kwestia tego właśnie, czy się odważysz. Także drogie rybki, odwaga przede wszystkim. Co będzie zajmowało wasze myśli w tym miesiącu? Aż się boję. <laughs> O, siódemka kielichów właśnie. Rybki lubią myśleć, marzyć, bujać w obłokach, ale przede wszystkim za dużo czasu poświęcacie tym myślom. Pamiętajcie, że to, o czym myślicie, to przyciągacie do waszego życia, tak? Często jest tak, że czasami nam się coś wydaje, że, że może się nie udać, że ktoś może nas oszukać, zranić, ale to są tylko myśli. To samo mówiłam raczkom w czytaniu przed chwilą, że jeżeli, kochani, przychodzą jakieś trudne myśli, warto wyjść na spacer, warto zaczerpnąć świeżego powietrza, nie wiem, medytować, posłuchać muzyki relaksacyjnej, tak? Ale kochani, przede wszystkim oderwać się od tych myśli, porozmawiajcie z kimś przez telefon, kto jest pozytywny, spotkajcie się z kimś na kawę, byle odciągnąć uwagę od myśli, bo czasami po prostu siedząc, myśląc, jesteśmy w stanie ściągnąć jakieś głupoty do naszej głowy I co najgorsze, sami w to uwierzyć. I wiecie, jak to później jest, tak? My sobie wyobrażamy coś, czego nie ma i sobie wbijamy do głowy, że tak jest. Więc, kochani, też no, na to trzeba zwrócić uwagę. Mm, Król buław. Wy bardzo myślicie o jakimś mężczyźnie, tu jest intensywna energia, jakiś nowy romans w waszym życiu się pojawił, bądź pojawi w tym miesiącu, ale czuję, że to już ktoś jest w waszym życiu. Tu jest dużo ognia, dużo ognistych energii, więc może to być bliźniaczy płomień, Twin Flames, tak? Czyli wy po prostu wow, czujecie to pożądanie, przyciąganie, namiętność, chemię. No i naprawdę powiem wam, że tutaj może być taka energia, że <laughs> będziecie zastanawiać się, mm, to jest tak piękne, czy to jest aby na pewno prawdziwe, czy to jest szczere, czy on mnie nie zostawi, czy też ona, tak, no bo słuchają mnie panie, panowie, więc sobie dopasujcie energię. Mm. No i dlatego te myśli, bo możecie się bać po prostu takiej jakiejś traumy z przeszłości, tak, że ktoś zostawił was, odszedł z dnia na dzień. No tego typu energie mi się pokazują. Zobaczmy dom, rodzina. Siódemka mieczy, no właśnie, takie kombinowanie, kombinowanie. Jeżeli jesteście w jakichś związkach, no to będziecie zastanawiać się, czy z tym partnerem chcecie być, dlatego jest to podejmowanie decyzji, tak? Jeżeli jesteście z trygonem powietrza, bliźnięta, waga, wodnik, to się mocno zastanowicie dwa razy, zanim w ogóle podejmiecie dalsze kroki w celu ratowania tej relacji, bo raczej się, kochani, nie opłaca. Ja tu widzę, że tutaj od dawna jest niedobrze, duża toksyczność, ktoś komuś podcina skrzydła. Może wrócić osoba z przeszłości, która no, oszukała was, kochane rybki, oszukała was ta osoba. Nie była fair w stosunku co do was, także to do was należy decyzja, czy chcecie tę osobę w ogóle przyjąć do swojego życia z powrotem, tak? Cesarzowa. Hmm. Ktoś się może odezwać do was, naprawdę z przeszłości, ktoś będzie chciał do was wrócić, ale wy się zastanówcie, czy jest to tego warte. Tu też może tak być, że jeżeli się z kimś spotykacie, tu mi się pokazuje ciąża cesarzowa, tu może być jakieś kłamstwo, na przykład spotykacie się z kimś, na przykład jesteście kobietami, spotykacie się z mężczyzną i, na, i jego kobieta dowiaduje się o was, no i mówi, że jest w ciąży. Ale to nie będzie prawdą, bo tu jest jakaś y, ułuda, kłamstwo w tle. To jest taka, jakieś takie specyficzne czytanie, być może dla nikogo, być może dla jednej osoby, ale to się pokazało, więc o tym mówię. Druga sprawa może być taka, że z tą nową osobą, z którą się spotykacie, no ten wasz bliźniaczy płomień, tak, jest takie wow, takie flow, że po prostu nie możecie się od siebie oderwać i możecie tutaj faktycznie zaciążyć. Zobaczmy tę nową osobę, jak nam się pokazuje. Umiarkowanie, ryba, rak, skorpion. No, osoba bardzo uczuciowa, wrażliwa, empatyczna, osoba, która faktycznie może być twin flamesem, ewentualnie soulmates, ale bardziej czuje energię bliźniaczych płomieni. I tak jakby wy czujecie tą równowagę w dawaniu i braniu, czujecie, że to jest szczere, prawdziwe, że tutaj te uczucia są, że przyciągacie się jak magnes. To może być połączenie takie z kosmosu. Macie takie wrażenie, że to jest ktoś, kto się miał pojawić i się pojawił w waszym życiu, bo kosmos tak chciał, tak? Wszechświat.
Być może wcześniej manifestowaliście tę osobę w swoim życiu, wyobrażaliście ją sobie, jak ma wyglądać, jakie ma mieć cechy, tak? No i ta osoba się pojawia. Rozłóżmy sobie. Zarówno wy, jak i ta osoba jesteście trochę poranieni. Ktoś z was nie potrafi się do, w pełni zaangażować. Z jednej strony bardzo chcecie, czujecie, że to jest miłość od pierwszego wejrzenia. Z drugiej strony być może ta osoba nie ma zamkniętej przeszłości. Być może to jest czyjś mąż. Ktoś, kto po prostu ma partnerkę, dzieci albo jest właśnie czyimś mężem, nie pozamykał przeszłości, dlatego was to troszkę tak wstrzymuje. Boicie się po prostu. No dla niektórych, tak jak mówię, no on może mieć jakąś partnerkę, która, nie wiem, jest w ciąży albo powie, że jest w ciąży, ale tutaj jest kłamstwo w tle, więc uważajcie, tak? Bo to jest przebiegła, sprytna osoba, która tak jakby, no zobaczcie, no ściemnia, tak? Robi wszystko, żeby was rozdzielić, więc to dla części z was. Dlaczego jest ten cesarz? Arcykapłanka. No właśnie, bo wy się pokazujecie jako osoba trzecia, energia trzecia, kochanka, osoba w tle. E, też takie połączenie z kosmosu. Ten, ten mężczyzna nie spodziewał się, że trafi na kogoś tak e, wspaniałego jak wy. Co nam tu wypadło? Szóstka kielichów. To są bratnie dusze, bliźniacze płomienie. To jest osoba z poprzedniego wcielenia, kochani. Ewidentnie. Dlatego wam ciężko się otworzyć, bo tak jakby no tu jest tak cudownie, że nie wierzycie w to, że to się może udać. Ta osoba również. Wy oboje macie jakieś takie mm, dziwne myśli, które was targają. Że jest tak pięknie, tak w ogóle niesamowicie, że się tak spotkaliście i dopasowaliście i czy to jest w ogóle prawdziwe, czy to zaraz nie pryśnie jak bańka mydlana. Coś takiego dosłownie mi się tutaj pokazało. Oboje macie takie obawy. To nie jest tak, że tylko wy czy ta osoba. Oboje. No i tu się mocno zastanawiacie, czy faktycznie warto w to zainwestować, czy to jest dobre, co to w ogóle za energia. No tutaj kosmos, kochani, maczał w tym palce ewidentnie. Jakieś wasze manifestacje wcześniejsze. Przypomnijcie sobie <laughs> na przełomie kwietnia, maja, o czym marzyliście, bo wtedy również było zaćmienie. I teraz w tym miesiącu mamy dwa zaćmienia, więc tak jakby te manifestacje zaczynają się realizować, tak? Te osoby wyśnione zaczynają się pojawiać w naszym życiu. Więc, kochani, tutaj no macie faktycznie cudowną osóbkę z poprzedniego wcielenia. Warto o to zadbać i zawalczyć. Szóstka buław, bo to prowadzi do zwycięstwa. Tu do końca roku mogą być zaręczyny. My rozkładamy co prawda karty na listopad, więc już w listopadzie możecie się czegoś spodziewać. Ale, kochani, no ciąża, zaręczyny, zamieszkanie razem, jakaś fajna propozycja wspólnego wyjazdu, albo właśnie już tak, takie poważne deklaracje. Kocham cię, kochasz mnie, może zamieszkajmy razem, spróbujmy, ja już nie mogę bez ciebie tak mm, żyć, tak, ty w jednym domu, ja w drugim, ja czuję, że, że jesteśmy sobie przeznaczeni, że to nie jest taka znajomość pierwsza lepsza, tak? No i będziecie na ten temat rozmawiać.
Jeśli chodzi o zdrówko, kochanie, tutaj mamy kartę papieża. Problemy z żołądkiem, problemy z jelitami, z dwunastnicą, zwróćcie na to uwagę. Czasami to jest tak, że też jakiś duży stres mi się pokazuje, nagromadzenie też negatywnej energii, warto się często oczyszczać, tak? Wy też widzę, często myślicie niepotrzebnie negatywne myśli na siebie tutaj sprowadzacie. Negatywne myślenie. Pamiętajcie, że to, o czym myślimy, to przyciągamy do naszego życia. Także, kochane rybki, skupcie się na pozytywach. Podróże. Mak. No, tutaj będziecie działać, kreować coś, wymyślicie, gdzieś wyjedziecie. Chociażby na weekend, ale karta pokazuje jedź, odpocznij, zregeneruj się, tak. Tutaj też widzę wyjazd z waszą drugą połówką. Tutaj może być fajna taka energia, że jedziecie sobie razem, odpoczniecie, spędzacie czas we dwoje. No właśnie, dwie karty mi wyskoczyły. I będzie jakaś zagwozdka, bo ten mężczyzna może wam zaproponować właśnie zamieszkajmy razem, tak? Zakotwiczmy się, stwórzmy związek, relację. Ja chcę z tobą być. No i rybka będzie siedziała i myślała, co ma zrobić. I tak jak mówię, dla części z was widzę również osobę, która wraca, z którą już mieliście do czynienia wcześniej, ale z jakiegoś powodu was ten mężczyzna zostawił, czy ta kobieta. No i mogą być rozmowy na przykład, no, chcesz być ze mną? Ja nie wiem. E, tutaj poznaliście kogoś nowego, tutaj nagle ktoś wraca niespodziewanie, no i będzie wam tutaj trochę głowę zawracał, jak to mówią potocznie, gitarę zawracał, tak? No i będziecie się zastanawiać, co z tym zrobić. Po cóż on się pojawił, czego tak naprawdę chce. No ale pamiętajcie, kochani, dajcie szansę zawsze nowej osobie, bo jeżeli ktoś wraca i was zostawił, to znaczy, że miał szansę i was nie docenił i nie warto w to inwestować, tak? Ja zawsze wychodzę z tego założenia, bo kochani, no jeżeli ktoś nas zostawia na jakiś czas i się nie odzywa, no właśnie, to czy ta osoba nas kocha, czy jej zależy? Znikome szanse. Co z otoczenia? Rydwan, <laughs> podróż, to też karta raka. Szybki romans, szybkie zakochanie, wejście szybko w relacje. Tu się szybko i dużo będzie działo, bardzo intensywne energie. No tak jak mówię, jakiś wspólny wyjazd, zamieszkanie, zaręczyny, bardzo, bardzo pozytywne energie. Ktoś może do Was przyjechać, ktoś może Was gdzieś zaprosić w jakąś wspólną podróż, albo i podróż przez życie, tak? Karta Rady, wieża. Hm. Nie bój się tego, co przychodzi, tak? To może być nagłe, niespodziewane, takie trzepnięcie, ale kochani, to jest z przeznaczenia. Ta osoba również jest z przeznaczenia. Jeżeli boicie się w to zainwestować, to się nie bójcie. Tak jakby wszechświat Was wynagradza za to, co do tej pory przeszliście, a rybki jesteście mocno poturbowane, bo ewidentnie widzę to w Waszych lękach i obawach, które sobie tutaj stworzyłyście też w głowie, bo większość, no mówię, nie ma odzwierciedlenia w rzeczywistości. Większość jest tak, że po prostu siedzimy, myślimy nadmiernie i też te problemy zaczynają się tworzyć, tak? Wymyślamy sobie problem, którego wcześniej nie było.
Także tutaj też warto po prostu się nad tym pochylić. Zobaczmy, dlaczego ta wieża. Księżyc, karta raka. Może też tak być, że nagła ciąża, kochani. No. Nagła ciąża i tutaj taka informacja, buch. Możecie to wy zaciążyć. Dlaczego ten rydwan? Sąd. Zobaczcie, to jest osoba z przeznaczenia. Ona nagle wkracza do waszego życia, ale to jest osoba z przeznaczenia. Tutaj kosmos zadziałał, tutaj wszechświat maczał palce w tej relacji. Macie osobę z poprzedniego wcielenia, kochani. Coś przepracowywaliście kiedyś w innych życiach i teraz mm, tak jakby spotykacie się, żeby to dokończyć, żeby w końcu być razem, żeby wam się mogło udać, tak? Jeżeli napotykacie jakiekolwiek przeciwności losu, czy to jakaś była partnerka, która próbuje tu namieszać, czy cokolwiek innego, nie bójcie się tego. To, co przychodzi, jest wam odgórnie przeznaczone. Być może los was będzie testował na tej drodze, tak? Na tej ścieżce rozwoju duchowego. Czy wy jesteście gotowi na te relacje? Bo skoro manifestowaliście tego partnera, to widocznie ten partner miał się pojawić, tak? Natomiast kwestia tego, czy wy jesteście na to gotowe, żeby w to w ogóle wejść, żeby zainwestować w te relacje, żeby się tutaj właśnie e, zaangażować. Tu będzie taki testing. Będzie trzeba po prostu się temu wszystkiemu bliżej przyjrzeć. Bo jeżeli na przykład prosiłyście o mężczyznę, tak, na ścieżce przebudzenia, no to dokonałyście wyboru, który wymaga odwagi. Bo odwagi wymaga ciągłe wchodzenie w swoją otchłań, jednocześnie stając mocno w centrum. I tutaj, kochani, przede wszystkim ten mężczyzna będzie też waszym nauczycielem. On może być czasami bezwzględny w pokazywaniu wam waszych właśnie ran, ale no to będzie miłość, tak? Tak jakby on będzie takim prawdziwym nauczycielem, przewodnikiem duchowym. Nauczy was też waszej niezależności. Tak, żebyście były silne i nie bały się odrzucenia, czy też właśnie opuszczenia. Także tutaj to też jest jednocześnie przyjaciel, mm, kochanek i taki przewodnik duchowy. Także tutaj, kochani, tak te energie wyglądają. Ja jeszcze dla was, rybki, zobaczę kartę z księżycologii, kartę wyroczni. Jaki tutaj będzie przekaz? Trzymaj się swojej wizji. No więc właśnie. I teraz rybki tak, jeżeli to było manifestowane, to pamiętajcie, no to jest osoba z przeznaczenia. Ja tutaj ewidentnie widzę, że jest połączenie e, bratnich dusz, bliźniaczych płomieni, dla każdego coś innego, bo jest was dużo na kanale, dużo osób mnie słucha, więc no, nie wszyscy nagle będą tylko z bliźniaczym płomieniem albo z bratnią duszą, tak? Mm, dlatego zawsze zapraszam do czytań prywatnych, bo mam wgląd w waszą osobistą sytuację, mam datę urodzenia, jestem w stanie więcej wyciągnąć informacji. A to jest czytanie ogólne, tak jak mówię, to nie musi z każdym rezonować.
I tutaj pojawia się ta osoba z przeznaczenia. Co Wy z tą relacją zrobicie, to zależy od Was. Natomiast pamiętajcie, że lęki, obawy są przeszkodą największą. Wy musicie nauczyć się odrzucać te lęki, obawy, pokochać siebie, bo Wy przyciągacie taką osobę, jaką energią sami emanujecie. Jeżeli kochacie siebie, jeżeli czujecie się dobrze w swojej skórze, to też takiego mężczyznę czy kobietę przyciągniecie, tak? Jeżeli macie lęki, obawy, no to też osobę zalęknioną przyciągniecie, która może prędzej czy później zniknąć z waszego życia, tak? Bo też się może obawiać po prostu zranienia. Zakłada pancerz ochronny, no i nara, tak? Nie ma mnie. Więc obawy przed tym, że mnie zranisz, to ja może wcześniej się wycofam na tej zasadzie. Także kochani, pamiętajcie, żeby emanować spokojem, ufnością i przede wszystkim miłością. I wtedy tą prawdziwą miłość przyciągniecie do waszego życia. Ja Wam życzę cudownego listopada, moje drogie rybeńki. Zapraszam Was do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Samych cudowności, wszystkiego dobrego. Uśmiechajcie się często.